Maria Konopnicka, Mendel Gdański. Streszczenie. W oknie kamienicy stojącej przy niewielkiej warszawskiej uliczce zasiada jak co dzień stary introligator, Mendel. Pali fajkę i obserwuje. Zna tu każdy kamień. Wie, kto będzie przechodził, zza którego węgła wyjrzy słońce, ile ptaków gnieździ się w okolicznych gniazdach. Mendel z, up- z upodobaniem smakuje klimat swojej ulicy. Odczuwa ciepło, spokój i wzajemną życzliwość jej mieszkańców. Oddaje się wspomnieniom o żonie, z którą szczęśliwie przeżył trzydzieści lat, o synach zmuszonych szukać pracy daleko od, od rodzinnego domu, o ukochanej córce Lili, która tak wcześnie zmarła, zostawiając Mendlowi na wychowanie wnuka Kubusia. Spokojnie i monotonnie upływa życie starego Żyda. Rano budzi swego wnuka, przygotowuje śniadanie i wysyła chłopca do szkoły. Potem rozpoczyna pracę w swoim warsztacie, a kiedy czuje zmęczenie, siada przy oknie i pali fajkę. Zwykle zagląda ktoś z sąsiadów. Codziennie sąsiadka przynosi skromny obiad, z którym Mendel czeka na wnuczka. Kubuś wraca ze szkoły o drugiej. Zwykle jest zmęczony, ale zaraz po obiedzie siada do nauki, a jego dziadek wraca do pracy. Ten ustalony porządek dnia zmienia się tylko w piątkowe wieczory. To wieczór świąteczny. Sąsiadka przynosi smaczny i obfitszy niż zwykle posiłek. Na stole pojawia się ozdobny świecznik, menora, a Mendel długo się modli. Zdarzyło się kiedyś, że przechodzący nieopodal chłopcy zaczęli wyśmiewać Żyda. Skarcił ich obserwujący to ksiądz, a sam uchylił kapelusza przed Mendlem, który z takim jękiem wołał po swojemu do Boga. Zdawałoby się, że nic nie zmieni trybu życia Mendla, a jednak Żyd odczuwa niepokój. Siedząc rano przy oknie, zauważył na ulicy twarze, których nigdy nie widział. Młodzi ludzie wydali mu się zbyt hałaśliwi, spoglądali po ścianach kamienic, a potem poszli do szynku. Co prawda nic się nie stało, a sześćdziesięciosiedmioletniego Mendla niełatwo zaniepokoić, a jednak stary Mendel ma powody do niepokoju. Dwa dni wcześniej Kubuś przybiegł ze szkoły zziajany i wystraszony. Dopiero na usilne pytania dziadka odpowiedział, że na ulicy ktoś krzyknął za nim Żyd i wtedy on, przerażony, uciekł, gubiąc czapkę. Jeszcze tego samego dnia Mendel przeprowadził z, z wnukiem rozmowę i jak umiał, wytłumaczył chłopcu niewłaściwość postępowania natarczywego przechodnia. Przywołał naturalne w jego mniemaniu argumenty. Przecież Kubuś od urodzenia żyje w Warszawie, jest prawy i uczciwy. Uczy się po to, by kiedyś wykorzystać swoją wiedzę dla dobra mieszkańców miasta. Na koniec Mendel surowo skarcił chłopca za to, że wstydzi się być Żydem.
Jak ty się wstydzisz, żeś ty Żyd, jak ty się sam za podłego masz, dlatego żeś Żyd. Nu, to jak ty możesz jakie dobro zrobić dla to miasto? Gdzie ty się urodził? Jak ty jego kochać możesz? Następnego dnia Kubuś wesoło pomaszerował do szkoły, dumny z nowej czapki, ale Mendel nie odzyskał spokoju. Był rozdrażniony i częściej niż zwykle palił fajkę. Po południu wnuk wrócił ze szkoły we wspaniałym humorze. Dostał piątkę. Mendel na moment odzyskał spokój, ale po obiedzie odwiedził go dependent i oznajmił. Podobno Żydów mają bić. Wieczorem z taką samą wiadomością nadszedł zegarmistrz. Każdy z sąsiadów chłodno i bez emocji relacjonował swoje wiadomości, nie zwracając uwagi na reakcję Mendla. Z zegarmistrzem stary introligator długo rozmawiał, ale nie usłyszał żadnych poważnych powodów agresji wobec Żydów. Powtarzały się stereotypowe argumenty. Każdy Żyd ma swoje wykręty. Żyd zawsze Żydem. Zawsze to żywioł cudzy. I nie pomogły tłumaczenia, jakie już wcześniej Mendel zaprezentował swoje, swemu wnukowi. Nie pomogły argumenty, że przecież od lat mieszka w Warszawie, uczciwie zarabia na swoje utrzymanie, ciężko pracuje. Po wyjściu zegarmistrza Mendel z niepokojem długo wpatrywał się w twarzyczkę śpiącego Kubusia. W końcu ciężko usiadł przy stole, zgarbiony i jakby postarzały o jaki lat dziesiątek. Nazajutrz introligator od wczesnego ranka stał przy swoim warsztacie. Dzień zaczął jak zwykle i dopiero kiedy wnuk wychodził do szkoły, rozpoczęły się złowrogie wydarzenia. Najpierw wpadł student, mieszkaniec kamienicy, który zawrócił chłopca i krzyknął, że rozpoczęły się antyżydowskie zamieszki. Mendel próbował oponować, w końcu stanął w oknie. Sąsiedzi radzili, by się ukrył, ale Mendel przyciągnął do siebie Kubusia i stał w oknie naprzeciw krzyczącej zgrai wyrostków, którzy niszczyli wszystko, co napotkali na swojej drodze. Ci szybko spostrzegli w oknie Żyda. W jego stronę posypały się kamienie. Jeden zranił chłopca. W oczach Mendla ukazały się łzy. Nie wiadomo, co by się stało, gdyby w obronie introligatora nie stanął student. Jego odwaga i zdecydowanie osłabiły pierwszy impet rozszalałego tłumu. Po chwili napastnicy ruszyli dalej. Tego wieczoru smutno było w izbie Mendla. Żyd zachowywał się tak, jakby odprawił żałobę po kimś bardzo drogim. Na pytanie studenta odpowiedział: u mnie umarło serce do tego miasta.